Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Kłaniam się niziutko. Jesteśmy w miejscu, które zajawiłem Wam jakiś czas temu na swoim Instagramie. Jesteśmy na terenie firmy Nawi Design.
Firma Nawi Design to lider dostarczający rozwiązań z laminatu od przeszło 20 lat, ale nie tylko w Polsce, na terenie całej Europy. Robią niecki basenowe i piwniczki ogrodowe. I te ostatnie chciałbym Wam pokazać jako pierwsze.
A te piwniczki to jest absolutnie sztos. A to, dlaczego to rozwiązanie dla mnie jest takie fajne, za chwileczkę Wam o tym opowiem, bo trzeba wspomnieć o tym, że to rozwiązanie dla kogoś, kto do cna, za wszelką cenę chciałby wykorzystać przestrzeń w swoim ogrodzie. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Więc cały wic polega na tym, żeby wykorzystać przestrzeń ogrodu, nie tracąc przestrzeni do rekreacji, czyli schodzimy pod ziemię. I to jest patent. To miejsce, w którym można przechowywać przetwory, owoce, warzywa, a wszystko na 9 metrach długości, 2,40 wysokości i ponad 2 metrach szerokości. Sporo miejsca, ale to nie wszystko, co skrywa ta piwnica. I tak jak wspomniałem, to nie tylko przestrzeń, w której można warzywa, przetwory i wino trzymać. Tutaj także można się wychillować, zakrzywić czasoprzestrzeń, ukryć się gdzieś przed zgiełkiem i wypocząć. I tutaj właśnie przy takim stoliczku gustownym rozkładamy sobie laptopika i pracujemy. Mamy telewizor, mamy jakże designerski kominek. Wszystko po to, żeby nam tutaj było dobrze, żebyśmy się czuli jak w domu. Bo materiały, które zostały wykorzystane też do pobudowania takiej piwniczki, też są nie byle jakie. Nawi Design postanowiło wykorzystać sklejkę. O wiele ładniejszy, trwalszy materiał. Też mi się to podoba. Dbałość o szczegóły, dostosowanie do przestrzeni, innowacyjność, to wszystko sprawia, że jestem zwolennikiem takich rozwiązań. Ale jeżeli chcecie, a myślę, że chcecie, pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają piwniczki w klasie Standard i Basic. Chodźmy. Ale Nawi Design to nie tylko piwniczki Garden Secret for You w klasie Standard, Basic i Premium.
Tak wygląda nowoczesna sprzedaż. Dzisiaj z lacza, z buta to jest bardzo nienowoczesne. Żeby wybrać basen tu w Nawi Design, w PoolsFactory Group, można rozsiąść się wygodnie w takim oto meleksie i przejechać przez ekspozycję stałą, właśnie taką jak ta, zobaczcie. Tutaj wszystko widać jak na dłoni. Jaki duży ogród macie, ile hajsu w portfelu, to tylko determinuje wasze wybory. Klienci odwiedzają właśnie ekspozycję w ten sposób. Wybieramy baseny, jakie chcemy. Jak ktoś lubi rozmach, to bierze większy. Jak ktoś mały ogródek ma, dla siebie też coś na pewno znajdzie. Dzieje się sporo, żeby przedsięwzięcie było logiczne, żeby było dostosowane do wymogów wymagającego, ekskluzywnego nawet rzekłbym troszeczkę klienta, takiego jak ja. Zaangażowanie ludzi, technologii, parku maszynowego jest przeogromne. I proszę sobie wyobrazić historię, w której ogród już jest, rośnie 10-20 lat i przyjdzie nam do głowy, żeby go rozkopać i wsadzić chociażby o taką wannę. Świetne, co? Mało kto wie, ale można sobie taki basen spersonalizować. Zobaczcie, na dnie basenu można umieścić na przykład flagę. Można umieścić, a co tam, zdjęcie może ukochanej. Kto wie, może nawet teściowej. W ten sposób właśnie odbywa się sprzedaż. Zobaczcie, ludzie sobie podjeżdżają, oglądają, deliberują, który basenik będzie ładniejszy. O, a tutaj nawet piwniczka pojechała. Więc sami widzicie, że proces zakupowy nie musi być żmudny, uciążliwy. Tutaj naprawdę Wam pomogą, doradzą. A ten oto basenik jasno i wyraźnie wskazuje na jedną rzecz. Pora się wykąpać. <laughs> I nie ma co przesadzać z tym relaksem. Trzeba się zbierać i jechać do roboty.